Okej, tak więc idzie mi troszeczkę gorzej.
Not one of the drivers are going on full tilt, okay? I mean, totally takes away from the action.
No, szczerze? Troszeczkę gorzej, zważywszy na fakt, że pierwszy dzień wyścigu zdominowałem, zajmując trzy pierwsze miejsca.
All right. Oh, ladies and gentlemen, there is free swag out there, and they want to toss it as much as you want to take it.
No tutaj na razie oscyluję w granicach drugiego, a raczej dokładnie na drugim.
So uh, don't be shy. Go visit the booth, people.
Może przełamię teraz, jakby nie było,
Okay, okay, we're gonna take a little break right now. Battle Machine is just heating up. It's been running nonstop all day. Be back in like twenty minutes.
niekoniecznie dobrą passę.
Why don't you do yourself a favor?
Okej, naprawmy Nissana, bo troszeczkę się poobijałem.
Go pick up some merch and some food. Meet you back here in twenty minutes. Come on.
Troszeczkę. Okej, no i co teraz? Hmm, jak myślicie? Klasa gripu czy próba czasowa? Dobra, w próbę czasową jeszcze się nie bawiłem, więc... Hmm, myślałem, że będzie cała gadka szmatka o tym, na czym polega ten wyścig i tym podobne. Okej. Okay. Dobrze, moi drodzy. Ryan Cooper, czyli ja, Pedro Wilson, Philip Douglas i Mike Lineman. Zaczynajmy.
Look at that lineup. We got a gang of sick tuners out there. It is so about to go down. Check out the lineup. I hope you're ready to make some noise for them. Oh, hey, there we go.
Wow. Zwróciliście uwagę, jakie furki jadą przede mną? To już respekt na samym starcie. Dobra, próba czasowa, czyli tak naprawdę nieistotne jest to, czy jestem pierwszy w kolejności podczas tego wyścigu, znaczy... Ła! Gunwo, w trakcie jechania. Chodzi, się, chodzi o to, kto najszybciej, w najkrótszym czasie przejedzie dany dystans, czyli dane okrążenie.
That's a harsh hit to take. Let's see if Duke can
Okrążeń mamy trzy, czyli trzy próby. No na razie idzie mi, jak widzicie. Jeśli dobrze kojarzę, to może kolejność wyścigu nie ma znaczenia aż tak bardzo, ale jednak jeśli bym wyprzedził któregoś ze swoich rywali, to wtedy oni tracą. O kuźwa, co ja wyczyniam?
Oh, and it looks like Ryan Cooper's just put a bit of
Moja strata do przeciwników jest ogromna.
flag him on the track, will ya?
No dobra, ale co?
Help, help the guy out.
Co zrobić? Szczerze? Trudny tor. Dla kogoś, kto nie lubi Kuf, ściągać nogi z gazu, a dokładnie rzecz ujmując palca w tym przypadku, to ten tor jest przestraszny.
Oh, yeah. We got something rocking going into turn one there. But his car's been hammered. Let's see how it moves.
Niestety pierwsze okrążenie do dupy. Straty do rywali. O, nie wiem, czy to da się jeszcze nadrobić.
Shout out to this guy, Ryan Cooper's just done his first lap today. But hey, We still got a long ways to go.
Kur... Kurczaki! A nie wyrabiam się.
Lap two, yep, we're still running lap two right now. And we definitely have some dog fights on our hands. A couple of these dudes are definitely working out some old grudges on the track today. Oops, oh, hold on, jeez. Looks like Cooper lost his way for a second there. Need a map or what, homie?
Kurwa.
Hey there, folks, just watch this man.
Eee.
Some serious heat in that last run. He's really banked up his ride, but it's still moving. I don't know for how much longer, though. Cooper just crossed the line, which makes it his last lap of the day. There are lots of great drivers out there and lots of work to be done. You know what I mean?
Z tego wyścigu już raczej nic nie będzie. No ale nie poddaję się, jedziemy do końca. A tak w ogóle, bo nie wiem, czy o tym wspominałem, ale chyba się już domyśliliście, że ja gram na klawiaturze.
Yes, we're closing in on the last lap.
A oczywiście większość z was, <laughs> chociaż może się mylę, ale może większość z was w tym momencie zareagować: what the fuck?
This has turned into a great battle. Put your hands together. This is what we came here to see.
Jak to można grać na klawiaturze? Sam mam kolegów, którzy tak by zareagowali, bo są całkowitymi przeciwnikami grania na klawiaturze w wyścigi
Wait, trying to do a little off-road or something?
i ogólnie w gry sportowe.
You should have brought a four by four or something. Come on, jeez.
Ale szczerze, pomijając fakt, że ja nie lubię grać na padzie, przede wszystkim w tego typu gry. Pad wykorzystuję tylko i wyłącznie do gier e, typu jakiś tam box, nie wiem, Tekken, Mortal Kombat, gry zręcznościowe, e, gdzie dwie postacie układają się po mordach. Dobra. No czwarte miejsce, smutne to bardzo było. Bardzo to było smutne. I co? Spróbować swoich sił od razu, czy dać sobie spokój? Hmm. Hmm. I jeszcze raz chy. Chmy. Czy jak to tam?
We've had some fearsome battles so far.
Odpuściłem na razie. Przede wszystkim dlatego, żeby naprawić samochód.
These drivers are giving it everything they got. I have to mention Ryan Cooper, too.
Okej.
He's nailed down a lot of little details to put together a bunch of big wins.
Poszło mi kiepsko, bardzo kiepsko. Ale cóż.
There was something else I was supposed to mention.
Dobra, teraz dla... E, zrobimy coś innego, czyli weźmiemy klasę gripu.
Oh, homie, seriously? Is that, that is not a good look for you. That, is that a wrestling sequence?
Nie wiem szczerze, na czym to będzie polegało do końca.
Oh, man. Okay. Oh, man, we're on the mic.
Ale
Oh, man.
przekonamy się. Mhm. Okej, więc już czaję. Będzie to na zasadzie wyścigu, czyli zwykłego gripu. Bodajże chyba trzech okrążeń, tylko mamy dwie grupy, grupę A i grupę B.
Okay, we got some serious grip driving on deck right now. These dudes are gonna be straight up fist fight in this one, so you people better make some noise for them.
Ładne fury.
Come on! Yeah, yeah. All right, all right, all right. Let's make it happen. Systems are go. They're off.
Czyli co, ja jestem w grupie A, grupa B jeszcze czeka, ale za chwilę ruszy.
Looks like the
Dobra, więc spróbujmy pozamiatać.
front, and who's gonna be stuck in the
Ajajajajajaj. Żebym pozamiatał już. Dobra, ale jeszcze się trzymam na pierwszej pozycji. Kuźwa, naucz się hamować, Brave. Gamoniu!
And there you have it, folks. With the first lap still away, it's still anyone's race. Keep an eye on the first series of turns. The guy has played many, many bumpers.
Wypracuję sobie już jakąś przewagę, to za chwilę w bardzo głupi sposób stracę.
It's a good idea to keep your sunglasses close. Yes! Yes! Did you see that? The laps are always getting hot. That is definitely not what you want.
Mało sportowe zachowanie z mojej strony przed chwilą.
Tough break, dude. Tough break. There we go, people. Check out Ryan Cooper. Cooper just finished his first lap, and the guy's worked his way into the lead, too.
Dobra, na razie jestem niby na pierwszym miejscu. Ale słowo niby słowem klucz. Grupa B. Ej! Dziadu!
Hey there, folks. Just remember, this is only lap number two. Got a lot more to go.
Ładnie mnie wziął po wewnętrznej.
Strong runs here. Real strong runs. Oh, and it looks like he got into some trouble out there.
That could totally hurt that guy later on. That's a harsh mistake. Let's see.
I momentami mam wrażenie, że wkradają się tutaj elementy driftu. Przynajmniej tak to wygląda z tej perspektywy, teraz patrząc na samochód przede mną. Ej, no nie uderzaj mnie, kuźwa mać! Ej, no straciłem.
Well, Ryan Cooper's looking tight.
Rekord okrążenia należy do mnie cały czas.
He's got himself a lead. If Cooper...
Ale po co się obijam? Kurczoki.
Okay, Ryan Cooper's putting it down. He's holding the lead at the moment. Hey, the guy's done his homework, you know what I mean?
Nie mogłem mi zbytnio odskoczyć.
Now, this will be a nice finish if Ryan Cooper can hang on to his lead. We're coming to the last corner.
No, przynajmniej nie uderzyłem w bandę, ale to było smutne.
Can he hang on?
To, co zrobiłem przed chwilą. Teraz nie wiem, czy nie bardziej.
Oh, man, some serious heat in that last run. The guy's still running, but he's busting hammers.
Kurczoki!
Let's see how it moves.
Okej, zobaczcie na moją maskę. Szczerze, wygrałem to, ale na czym do końca polega ten wyścig? Nie ogarniam. Tak się po cichu przyznam. Gotówka tysiąc, nieźle. Muszę oczywiście na samym...
Yo, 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 you know what? Me and my buddy were just talking about who's been hot, and I must say, I've been watching Ryan Cooper, and Cooper's brought all that questionably legal racing experience to the table this weekend, and he's been posting some decent finishes.
Czyli co? Wygrałem? Fajnie! Fajnie! Dobra, gratulacje.
With a little more polish, he's gonna be a real contender.
Wygrywasz zmagania w tym dniu wyścigów. Wybierz nagrodę.
Mic check, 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 one, two.
Nie zdominowałem tak jak za pierwszym razem, nie udało mi się to, ale po prostu wygrałem.
Hey! Hey, how do I sound out there? Can you guys hear me over there?
E, teraz, wtedy wcelowałem w środek. Teraz może first.
Yeah! So fellas, check it out. We got a GoGo stage.
Gratulacje, udało ci się wygrać część na poziomie pierwszym.
The GoGo stage is up and running.
Pakiet układu napędowego dla twojego Nissana.
Plus, I happen to know that it does have a tent, so you can catch a little shade. You know what I'm saying? Stay cool. Now you have no excuse to not be there.
Udało ci się wygrać dzień wyścigów. Czy chcesz kontynuować jazdę w celu zdominowania zawodów i otrzymania większych nagród, czy też wolisz wyjść i przejść na mapę kariery, aby zająć się nowymi dniami wyścigów?
So, uh, yeah, get moving already. Yo, hang tight. Enjoy the music, eat some food, drink something. I mean, it's a hot one, so the action's even hotter. Yo, I'm Big J, and I'll be back in like ten minutes to start the next round.
Hmm, jak myślicie? Jak myślicie, moi drodzy? Szkoda, że nie mogę usłyszeć waszej opinii w tym momencie. Może kiedyś, może kiedyś będzie to możliwe. Może kiedyś będę tak znanym youtuberem, tak wyczekiwanym youtuberem, tak popularnym youtuberem, Że będę robił streamy. Ale to pewnie kiedyś. Na chwilę obecną, no cóż, mógłbym się tylko domyśleć. Jedni by powiedzieli kontynuuj, drudzy by powiedzieli opuść. Tak czy inaczej, tak zdecydować musi, musiałbym ja, a ja myślę, że powinienem kontynuować, moi drodzy, ten dzień wyścigu. Naprawię swojego Nissanka. Zapiszemy. Kariera numer jeden. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda, czyli postępy, ile mi brakuje do dominacji. Zwyciężyłem w tym dniu wyścigi, punkty do dominacji to tylko siedem tysięcy, więc spokojnie, jest to do zrobienia. Eee, drugie miejsce, pierwsze, czwarte. No to próba czasowa poszła mi kiepściuchno, więc co? Czas chyba na rewanż. Tak myślę.
Oh, we got some bloodshed lined up, I'm saying. We got bragging rights on the line, people. <laughs> These dudes ain't doing this for the money, I'm telling you. Okay, okay, let's do this. And they are off.
Dałem się znowu nieźle odsadzić. Ale dobra. Skupię się na poprawnej jeździe. Aha. To tak odnośnie poprawnej jazdy.
First lap, a couple guys I think are looking good.
Szczerze to się tak się zastanawiam, czy te strzałki na jezdni mi pomygają, czy wprost przeciwnie.
Too early to tell.
W poprzednich częściach nie było żadnych strzałek. W ogóle to, tak jak już wspominałem, prowadzenie pojazdu w poprzednich częściach, szczerze, momentami zupełnie co innego niż tutaj. Dlatego na razie nie mogę się ogarnąć dostatecznie.
And there you have it, folks. With the first lap still underway, it's still anyone's race. Keep an eye on the first series of turns, as that has plenty, many, many bumpers. Let me tell you, for those of you close to the railings, it's a good idea to keep side as the breeze in the track does tend to Can't say I
Dobra, idzie mi na razie nie najgorzej. Dobra, nie odzywam się, bo sami widzicie, co się wtedy dzieje. Okej, Mike, Filip. Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Oh yeah, let me throw out you.
Okej, jestem trzeci, więc jest jakiś progres.
Ryan Cooper number one. There are a lot more coming up.
Well, we're still running lap number two here, people. Some of these guys are running really solid, really strong indeed.
Ten zakręt można wejść o wiele łatwiej.
Power moves get made, so keep your eyes on the track.
W przeciwieństwie do tego tutaj. To jest trudne. Tak swoją drogą to też muszę zająć się tu tuningiem samochodu. Ten poślizg był niepotrzebny.
Hey there, folks. Just remember, this is only lap number two. Got a lot more to go.
Kurwa mać, zapomniałem o tym.
Strong runs here. Real solid.
Niepotrzebne stracone sekundy. Niepotrzebnie tak po zewnętrznej. Dużo rzeczy niepotrzebnie. Ale zobaczymy, co zrobiłem.
Is still anyone out there?
Dobra, nadal na trzecim.
I see we got, yep, yep, that's Ryan Cooper crossing the line right now.
W sumie niedużo mi brakuje do przeciwników,
This is his last lap of the day.
jeśli chodzi o czas, bo umiejętności to sporo. Już trochę lepiej, ale
This is the last lap, the last lap, folks. These two
można tu o wiele szybciej wejść. Muszę nad tym popracować.
Man, nobody's letting up here. Looks like it's gonna go down to the wire.
Tylko z kolei później trzeba się wyrabiać na tym zakręcie. Kurde. Przyda się jakiś pilot, nie? Mi oczywiście by się przydał jakiś pilot. I tu nie chodzi mi w tym momencie o pilota do telewizora,
I like it, I like it.
ani z jakiegoś tam Tupolewa.
This is what I'm talking about. It's a total free-for-all.
Tylko taki pilot, no wiecie o co chodzi. Człowiek, który by mi czytał z karteczki, ewentualnie... A kurczę, i znowu, no i po raz trzeci to samo.
Did you see that?
Ewentualnie po prostu narzucał tempo i mówił, kiedy skręcić odpowiednio wcześnie, żebym nie robił tak głupich błędów, jak w tym momencie.
What a bummer. I definitely doesn't know anybody like that. Man, that's gotta hurt.
No i co? Raczej chyba już nic nie zdziałam, ale zobaczymy. Trzecie miejsce. Dobra, lepiej niż poprzednio. czterysta, dobre i to. Może tak po nitce do kłębka.
<laughs> Guys are getting their feelings hurt this weekend, and Ryan Cooper is doing the hurt.
Chodzi oczywiście o dominację.
All that lean that racing is getting some decent results.
Zobaczmy.
I do believe he's just getting started.
O, jeszcze sporo. sześć tysięcy aż.
So mark your calendars now, folks.
Co możemy tutaj jeszcze zdziałać?
Next event's gonna be... Uh, yeah, yeah, okay, okay.
Trzecie miejsce, drugie miejsce. Może spróbujemy w tym gripie.
Yep. When is the next race gonna be? Let me check on that and get back to you.
Znaczy nie, nie w gripie.
All right, I got, yeah, I gotta find out.
Eee,
Check it out. I can tell a bunch of you are like totally jumpy out there. So let me just say this again. This is...
Tak, dla urozmaicenia startujemy. Chyba że znowu trafię na, na Jacksona. No i jest. To chyba on. Ale dobra, na pierwszy ogień idzie Matt, Matt Pritchard.
Are you seeing what I'm seeing? Some serious Detroit metal down there with that pair of Chevys. Yo, this one's gonna be like a hurricane going up against an earthquake. If you can't stand the heat, get out of Ryan Cooper's car, 'cause he's on fire right now. Come on, this is a big show. Oh, the tree is up. Yeah, yeah, we're locked and loaded. Yep, like thoroughbred ponies, they're out the gate.
Kiepsko poszło. Pierwsza i druga zmiana. Niby bezbłędnie, ale może być lepiej.
Nice, nice, almost there.
trzynaście pięćdziesiąt dwa, no. Zobaczymy, co działo Jackson. Ej, dobra, tym razem mu nie poszło. Wychodzi na to, że będę... Jest. Na chwilę obecną jestem najlepszy, ale depcze mi po piętach Jackson wspomniany wcześniej, więc trzeba uważać. Okej, teraz przeciwko mnie staje Philip Douglas.
Hey, keep your wings on, people. Round two's next. Better not have a hard time hearing you over the engines, people. When these guys go, you better give it up. There it is, there it is, my man, Mister Cooper, turning it on. Attaboy. Up, okay, okay, here we go, here we go. Let's wake the neighbors. We've set them loose. There they go.
Uuu, cholera jasna. Pierwszy był kiepski, drugi schrzaniłem. Na szczęście mój przeciwnik nie ogarnął zbytnio.
Close.
Jeszcze gorzej ode mnie. Dobra, w sumie czas nie aż taki kiepski, ale... Uuu, Don Berry, wybuch silnika. Kiepściuch, no. Okidoki, nadal jestem na pierwszym miejscu, no i ostatnie. No i moi drodzy, czułem, że to będzie Jackson. Na szczęście, bądź nie wiem, szkoda, bo no jakby nie było, nie unikam konfrontacji. Dosłownie i w przenośni. Tym razem Alex Hatton.
This dude, <laughs> he's just bananas. That's Ryan Cooper. He just murders the strips. I would not want to be lining up next to that dude. Come on. That's it. That's what I'm talking about. Ryan Cooper looking like he wants it today. Yeah, son. Up, oh, can you hear it? Can you hear it? Can you hear it? <laughs> Oh, yeah. Look at him go.
He's creeping up.
Dobra, rzucało mi trochę autem, ale w sumie czas chyba mam najlepszy do tej pory. I wszystko wskazuje na to. Jest! Thank you, thank you, thank you. Oczywiście to do tych wszystkich, którzy mi w tym momencie gratulują. No i pierwsze miejsce, tak więc udał się rewanż.
You know, I gotta tell you, it is looking tough out there this weekend. These drivers are fighting tooth and nail.
Dobra, zobaczmy postęp.
What, what do you think? They're racing with pink slips?
Tylko cztery tysiące.
We're gonna have some great matchups, and it's only gonna get more competitive as the weekend goes on.
Hmm.
Yeah, we've got a lot more coming up in a...
Hmm.
Yo,
Pierwsze, pierwsze, trzecie. Próba czasowa. No w próbie czasowej mi nie idzie.
yo, back off, man. I'm trying to do my thing, and the fans wanna hear what's going on next, don't you?
Klasa gripu.
All right, <laughs> where was I? Uh, you know what? I'm not sure who's spinning right now, but I know we got another D J going on in like ten minutes or something.
Zwykły grip. No dobra. Trening czyni mistrza, tak więc.
All right, here we go. This is about to get a lot more interesting. Our next group is coming in.
Dlaczego nie ma tu opcji, żeby omijać ten stan?
Ladies and gentlemen, get ready to let them hear it. Here they come. Oh, oh, wait for it. These drivers are ready. We've got the signal. It's go time. They're off.
Dobra, spróbuję od razu tutaj. Nie uda się to.
Yeah, man, it's just getting underway. Looks like the guys are
Ale to było całkiem niezłe. Okej. Dobra, ten zakręt jest dosyć łagodny. Choć sprawia wrażenie czegoś wprost przeciwnego. Następny będzie niezły.
Okay, folks, it's still anyone's game here in the first.
Okej, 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 okej. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Wracaj! Dobra, tutaj muszę uważać, bo trasa wydaje się prosta, żeby mnie to nie zgubiło. Okej, wypracowałem sobie niezłą odległość od kolejnych zawodników.
Chociaż nie, no już siedzą mi na... Nie powiem już na czym. Nie będę tam używał jakichś brzydkich słów, nawet jeśli miałaby być to dupa. E. Za późno.
Yeah, man. This dude is life's the line, man.
Rekord.
Nice moves, Coop.
Okej.
Sweet. Ryan Cooper's in.
Niepotrzebnie aż tak bardzo zwolniłem. Nie no, to dosyć łatwa trasa, muszę powiedzieć. Żebym znowu nie zapeszył tymi słowami. <laughs> Dobra, dobra, mam to. Nie, no, w tym momencie trzeba zwolnić. Może nie aż tak gwałtownie, jak ja to zrobiłem, bo straciłem trochę. Aj, tu niepotrzebnie, tu, tu tracę w tym momencie. No dobra, minus trzy siedemdziesiąt sześć. Następny zawodnik. Dosyć duża przewaga. Okej, raczej to już mamy, chyba że teraz by mi wyrosło coś na środku toru i bym to w to z impetem bezczelnie przypierdzielił.
Is coming out of that tank? I don't know. Just a bit farther. Come on, Coop.
Ale najprawdopodobniej wszystko wskazuje na to, że mi się udało. Dokładnie. W porównaniu do poprzedniego, to ten przejazd był, nawet bym powiedział, piękny. Albo nie tak. Pikny! Panocku. Okej. I co? I czy to już wystarczy? Wystarczyło?
One of the biggest stories of the weekend is Ryan Cooper.
Nie.
It's getting ridiculous.
Nie wystarczyło.
He's winning like everything in sight. Man, this is the same dude that won the street race the other night, and today he's crushing that battle machine.
Hmm. Punkty do dominacji dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt osiem, więc i tak naprawdę to jest kwestia jednego solidnego przejazdu.
Check it out. There's two ways we can, uh... Can someone hand me that clipboard? Yeah, there we go. Thanks, man. Okay, I'm set here. Here we go.
Okej, moi drodzy, ale z racji tego, że i tak całkiem nieźle nam idzie, z racji tego, że te wyścigi już będą dla was powtarzalne, więc to nie będzie niczego nowego, nie będę wam tym, tym, nie będę was tym zanudzał.
Oh, hey, safety announcement. For the people right there in front, get out of the way. If you could, please make room for the tow truck down there. Our next race wouldn't get started until the mess on the track is totally taken care of.
Tak więc ja na tą chwilę Wielkie, śliczne dzięki za spędzony czas, za obejrzenie filmu.
They gotta get through,
Oczywiście zapraszam do następnych, tak jak wspomniałem, będą one się pojawić cyklicznie na moim kanale, ale na pewno rzadziej niż główna seria. Jeszcze raz wielkie dzięki za dzisiaj, wielkie dzięki za teraz. Oczywiście e, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie, bądź w odwrotnej kolejności. Tak czy inaczej, serdecznie zapraszam, serdecznie dziękuję i serdecznie się z wami żegnam na tą chwilę. A raczej mówię cześć.